Dobra, ludziki, tutaj pogramy trochę w Hexena. Nowy ten epizod Vestiges of Grandeur. Nowa gra. No, ogół gram, grałem wojownikiem, wojownik, no to wiadomo, ma speed na maksa, armor na maksa, strength na maksa, magii tylko nie ma za dobrej. Ten to akurat zawsze był najsłabszy ludzik, ale, ale lubiłem go maga. Mag jest spoko. Kleryk jest na ogół wyrównany, ma wszystko średnio, ale wojownik. Wojownik to jest wojownik. Co by nie mówić. O! I muzyczka z Hexena. No, klasa sama, klasa sama w sobie. Klasa sama w sobie, nie jakieś tam Bloodborne. Tak swego, swego, swoją drogą za bardzo... Nie, nie rozumiem za bardzo, wiecie, fanów Bloodborne'a. W ogóle fani tych gier soulsowych są taką dziwną grupą ludzi. Ja zawsze mam takie wrażenie, że ci ludzie mają jakieś problemy, jakieś poważne kompleksy albo coś. Ostatnio na Facebooku coś mówię, napisałem, że no, no nie ma Bloodborne'a dwójki, no i, no i widocznie z jakichś tam przyczyn, no, no, no nie zrobili drugiej części, tak? Może, może stwierdzili, że to <clears throat> nie była aż tak dobra gra, żeby robić do niej drugą część, tak? Ło! Zapomniałem, że te butelki mają nie niezły rozbrysk, że tak powiem. To od razu, od razu zaatakowany zostałem przez grupę fanboyów tego Bloodborne'a, że ho, ho, bo nie, lub, nie umiesz grać w tą grę. I to, to jest od razu i zawsze rozbija się wszystko nie o to, że nie lubisz level designu, czy nie lubisz grafiki, czy nie podoba ci się wykreowany świat, czy nie podoba ci się jakieś potwory, czy fabuła, nieważne. Zawsze się rozbija w tych grach o to, że nie umiesz w to grać, tak? I, i widzę, mam, czasami mam wrażenie, że jedyną... Czekajcie, bo trochę jest tutaj za ciemno. Że jedynym plusem tych wszystkich gier jest tylko to, że one są trudne. Że one są trudne. Tak naprawdę wszystkie te gry soulsowe nie mają żadnych plusów poza tym, że są trudne. I, i to jest jedyny element, dla którego ludzie, którzy w nie grają, tak naprawdę w nie grają, bo one są trudne. Ale jeżeli gracie w nie tylko dlatego, że one są trudne, jodź!
Bo jeżeli poziom trudności to jest jedyny powód, dla którego ktoś w coś gra, no to, no to trochę słabo, nie? Kurde, nie może wyskoczyć tam, widzieliście? Ja rozumiem, że mnie na przykład w Bloodborne osobiście, ja, ja grałem w Bloodborne'a. <clears throat> Mnie się w Bloodborne osobiście podobał, e, podobał mi się klimat, level design, tak. Akurat poziom trudności to jest taka gra, tak? Ona nie należy do najłatwiejszych, aczkolwiek no... Łej, nie doskoczysz tam. Ona nie należy do najłatwiejszych, ale no, no bez przesady, nie? O, teraz. Chodź, chodź. Bardzo dobrze. Ale bez przesady, no wiecie, no ja jak gram na przykład w Armored Core sześć, to ja nie gram w Armored Core sześć dlatego, że, że jest trudny, tylko dlatego, że strasznie mi się podoba klimat. Walka, e, eksplozje, muzyka, to mi się najbardziej podoba. Poziom trudności akurat jak dla mnie w Armored Core sześć jest e, w dechę, jest naprawdę, pasuje i mi, mi odpowiada. Ale nie rozumiem tych wszystkich fanboyów, tych w szczególności właśnie Bloodborne'a. Tak, jak lubisz grę, to powiedz o niej coś, żeby ludzie wiedzieli, o, żeby ludzie wiedzieli, dlaczego lubisz tą grę, tak? A nie, że lubię tą grę, bo, bo, bo jest trudna. A ty jej nie lubisz, bo jesteś cienki. No nie, no grałem w nią i, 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 i grałem w wiele gier soulsowych. Przeszedłem ich trochę. Na przykład Surge. E, wspomniany przeze mnie Armored Core sześć, Dark Souls dwa, Dark Souls trzy, Surge dwa także, e, Mortal Shell, e, Lords of the Fallen, więc Więc no, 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 no trosze, <laughs> trochę chyba wprawy w takich grach też mam, no. Jeszcze tylko tego najnowszego Lords of the Fallen nie grałem. Muszę w niego w końcu zagrać, bo mówiłem wam o nim prawie rok temu i jeszcze do tej pory nie zagrałem. No nie, może nie rok temu, ale jakoś chyba w styczniu tego roku. W styczniu czy lutym tego roku wam o tym mówiłem. To żeś pięknie zrobił. Na szczęście gra, gra cię nie ukarze za to. Jak to bywało w przeszłości, spadłeś gdzieś. I no, lepiej dla ciebie, mój drogi, żebyś miał zrobiony zapis, tak? Świetnie. Proszę bardzo, ale i tak jest winda. Czy tu jest jakiś sekret? Nie, za bardzo nie. No Hexen klimatycznie według mnie zawsze był grą taką. Zobaczę, zobaczę. Pewnie S M S. No oni to, muszę na tych uważać, bo oni to lubią tymi kulkami napierniczać, a tam mam rękawice jakieś. A muzyka z Hexena to jest mistrzostwo. Tak jak mówię, ja tu nie mam nic do Bloodborne'a, broń Panie Boże, to jest super gra, tylko mam problem do tych takich fanboyów, co, co wiecie, no powiem, <laughs> nie lubisz go, bo on jest trudny, bo ja umiem grać, a ty nie umiesz, ho, ho. No nie, no, no, no grałem tego, wiesz, Bloodborne'a i, i, i prawie go przeszedłem, ale, ale prawie, no powiedzmy przeszedłem tak te siedemdziesiąt procent gry, tylko mnie po prostu znużył. No, ale to jest tylko moja reakcja, no. Tak z trzy czwarte gry przeszedłem i około i, i przyznam, że mnie po prostu znużył. Ale to było dlatego, że ja go przechodziłem zaraz po chyba Dark Souls trzy. Tak mi się wydaje. Bo Dark Souls trzy przeszedłem pod koniec dwa tysiące, na święta dwa tysiące osiemnastego. Grałem w niego pod koniec dwa tysiące siedemnastego, na początku dwa tysiące osiemnastego, ale przeszedłem go, wróciłem do Lotrika na koniec dwa tysiące osiemnastego i mi się udało gościa rozwalić, nie? Trzeba zobaczyć, czy tu gdzieś na kolumienkach nie ma jakichś przycisków do naciskania.
I, i mnie po prostu znużył. Nie, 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 nie chodzi o samą tyle może grę, tylko o sam fakt tego, że, że ja po prostu grałem, ja w niego grałem, e, zaraz, tak jak mówię, zaraz po Dark Soulsach trzy. Ja w niego grałem jakoś na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku. One nie są takie wytrzymałe, ale niestety potrafią razić ogniem i, i to jest problem. Pamiętajcie o tym, moi drodzy, że jak obserwujecie kogoś, kto gra w stare gry i tak ta postać cały czas biega, nie? No to jest run mode, tryb biegania. To nie jest normalny tryb poruszania się w Hexenie czy w Heretiku, to jest tryb biegania. Pamiętajcie o tym, że większość ludzi tak nie grała kiedyś. Większość ludzi, jak potrzebowała bieganie, na przykład żeby, żeby tam sobie gdzieś na jakąś platformę prze, prze, przebiec, no to używało się z shiftem, tak? Naciskało się shift i, i strzałkę do przodu na przykład, czy W. Ale chociaż raczej strzałkę, bo w tamtym czasie <clears throat> grało się na kursorach. W A S D weszło dopiero <clears throat> wraz z Quake'iem dwa, Quake'iem trzy. Na dobre zagościło W A S D. Wcześniej to ludzie grali na strzałkach. No, a może chyba jeszcze Quake jeden, to co niektórzy też próbowali grać na W A S D, ale na ogół to grano na kursorach. I nie poruszano się na tym run mode, na tym bieganiu. Poza tym ta, te gry na, jak wyszły, jak Hexen wyszedł, to on na większości sprzętów działał w maksymalnie tam dwudziestu może klatkach, może <clears throat> dwudziestu trzech, czterech, jak ktoś miał naprawdę dobry sprzęt. Więc to też nie była jakaś mega zwariowana prędkość, tak. Biegania u-, używało się tylko i wyłącznie w wyjątkowych jakichś celach. Kurde, muszę stąd uciekać. O, młot mam.
Ale młoteksa będziemy używać, moi drodzy, tylko na... E, tylko na, pie- na tych. Młotek będziemy używać tylko na przeciwników, którzy będą w nas coś miotać. Dobra ludzie, taki krótszy odcinek. Dzięki za pooglądanie tego, no i bywajcie.